Kończ waść. Wstydu oszczędź.
Dwie pary. Jopek na dziewiątki.
Wiedziałem.
Chwila, trójka bije dwie pary.
Ale trójka dziewiątek?
Szpital Niepokalanego Dzieciątka Judasz. Oddział psychiatryczny.
Siostro. Siostro. Co znowu? Mam prośbę. Tu jest dziesięć złotych.
Już mówiłam, tu nie wolno palić.
Nie o to chodzi. Jedno piwko. Góra dwa.
Mm, dziesięć złotych. A gdzie ja znajdę otwarty sklep o tej porze?
Dycha. Jest za zamknięcie oczu.
Kmicic! Kmicic!
Major Zagłoba.
Ale to wielki szpital. Kończ piwo i zbieraj się.
Co się stało?
Miałeś rację. Ten pawilon budowany pod Jasną Górą to Ikea. O Jezu. O Jezu.
Czemu tak dyszysz? Stoimy tu w bezruchu od pół godziny. Ty nawet nie stoisz.
Zmęczyłem się odwodzenia wzrokiem za laserami.
Idź za oba, co tak stoicie? Spłukałem się w karty, ale teraz mi źle. Pożyczcie stówę. Wszedłem w bank.
Kmicic, miałeś rację. Jednak budowali kolumbrynę laserową, a nie zwykłą.
Uwaga, Polacy! Zdecydowaliśmy się zbudować jednak laserową, a nie zwykłą kolumbrynę. Ten strzał to tylko próba. Macie czas do jutra, żeby się poddać. Jutro, skoro świt, działko zaśpiewa mazurka laserami. A przy okazji, wybiło wam sambo do jutra.
Ach, to ten to jest smród.
Zwycięstwo! Wyciek opanowany.
Teraz tylko się poddać i na imprezkę ze Szwedkami. Ach, te świńskie blondyneczki. Lecą na wąs.
Po... Poddać się Szwedowi niemieckiemu? Mam lepszy pomysł. Pod osłoną nocy major Zagłoba zakradnie się cichutko do obozu szwedzkiego i niepostrzeżenie wetknie w lufę kolumbryny laserowej to lustereczko. Gdy kolumbryna wystrzeli, laser odbity od zwierciadła zburzy kolumbrynę. A teraz najlepsze. Akcja ma kryptonim Bazyliszek.